Siema, jestem HENZU, a to jest kolejny odcinek serii Metal Gear Solid 5 The Phantom Pain. I to mamy posterunek. Tak jak w sumie w ostatnim odcinku.
Analysis complete. Analysis complete.
Okej, i co tam jeszcze z tym mamy? Tu jest jeden.
Analysis complete.
Jakieś auto.
Enemy presence detected. The map has been updated.
No chyba tam jedzie. Właśnie w naszym kierunku.
Analysis complete.
Jak słaba ocena i tak. Ta największa. Tutaj też. Kapnął się. Dobra, leżą.
The map has been updated.
Nie kapnęli się nawet. To teraz tak. I odjeżdżamy, gdyby nigdy nic. Przejedziemy. Aha, nie to. Może inaczej.
Please select a mission.
W sumie.
Mission accept. The map has been updated.
Dobra, w sumie tak daleko. Albo nie, zrobimy sobie w tym odcinku misje poboczne. Tutaj akurat mamy na wprost jedną misję. Tam sobie fajnie zrobimy.
Enemy presence detected. The map has been updated.
Lepiej wyjdę, bo tam świeci chłop. No właśnie.
Analysis complete.
Dobra, wejdź mi tu. Idziemy powolutku. Weźmy sobie pistolet do ręki. To było akurat głośne. Dobra, sobie go uśpimy. Dostał. Dobra, już uśnie w sumie. No właśnie. Teraz tak, gdzie by to w sumie iść?
Development complete.
Tu są wrogowie. Dobra, tu raczej nic nie ma. Kolejny wazon poszedł. Dobra, w sumie przydałoby się kogoś przesłuchać. Żeby właśnie znaleźć, bo tam mamy jakiegoś fajnego pana, chętnego.
Analysis complete.
I poszedł spać, a to jest drugi. Dobranoc.
Analysis complete.
O, ma lepszą ocenę. Dobra, co mi powiesz?
The map has been updated.
Aha, on zaś. Leży. Oznaczmy ich w sumie wrogów. Spoko. I tu jest ostatni. Leży właśnie. I teraz tak, jakie mają oceny? To ma C. Dobra, on leci. Okej, co mamy w sumie tutaj znaleźć? Dobra, to ma D. Dobra, niech śpi. O nie. Dobra, jak tamci?
Analysis complete.
To jest tego z działu właśnie, który, ja to sobie powiedzieć, no military ogólnie taki team, który walczy. Okej, weź się mieć chłopie.
Analysis complete.
Dobra, on ma to samo. Dobra.
The map has been updated.
On chyba nic więcej nie wie na ten temat. No ale dobra, niech leci. Też miał ocenę SC właśnie, z tamtego działu. A ten?
Analysis complete.
On ma C z medyctwa i... Ile tam jest dwóch.
Analysis complete. Analysis.
No właśnie, mają fajne oceny. A ja nie mam już tłumika. Ja tędy przejdę, ta. Bo nie muszę tu przyjść. Co nie przyszedł? Albo ich na szybko załatwić. Dobra, sobie może tak. Jeszcze sobie przeładowanie na szybko. Idealnie. O nie. Dobra, teraz. Wyślemy sobie ich na szybko. Dawaj, chłopie. Leć. Gdzie jeszcze?
Dobra, w sumie schowajmy na razie. Tylko w sumie gdzie? Tutaj może sobie byjmy. No jest to materiał, po coś tutaj przyjść. Dobra, chyba mnie zgubili. Co ja tutaj mam zrobić? To jest pytanie.
Outpost captured.
No. Udało się. Ale ktoś jeszcze. To chyba z tej strony nawet. Ta, biegnie tam. Tu właśnie jest.
Analysis complete.
Dobra, on ma w sumie słabe oceny. Leży. Dobra, sobie poszukamy tego. Tak, tutaj nic. Może w sumie tym jeszcze głównym budynku. Albo też tutaj gdzieś. Chwila. Tu nic. Tej raczej nie będzie. Jak już to właśnie gdzieś tu. Albo też w sumie tam u góry, ale chyba wątpię. Nie no nie. Chwila, był taki budynek kiedyś, co tam właśnie ukrywali takie rzeczy właśnie z tych misji. Gdzie on był w sumie? To był chyba któryś z tych.
Marker placed.
Dobra, sobie pójdziemy tam.
Tu jest chłop.
Analysis complete.
Jego w sumie wyślę. Tylko niech stanie na chwilę. I usłyszał to. Leży. No i lecisz, chłopie. A co w sumie tam mam za opis tego? Chwila, bo to jest to.
Marker placed.
Nie wiem, sobie poszukamy tego. No bo tak, tutaj nic nie ma. Dobra, mam to w sumie. To jest jakaś owca. Albo baran. Wyślemy sobie to. A ja szukałem jakiejś rzeczy, myślałem, że to jakiś ten. Że to jakaś kolejna rzecz po prostu.
Completed. Extraction arrived at Mother Base.
Bo myślałem, że tą misję już zrobiłem kiedyś. Ale się okazało, że jednak nie.
Development project has been added.
No i dobra, w sumie taki krótszy odcinek trochę.